Nas jest. Nagle usłyszeliśmy słowa: pokój Tobie, Polsko, ojczyzno moja. Papież powiedział: Polsko, ojczyzno. Był czerwiec roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Czym wtedy była polska ojczyzna? Pamiętamy, jak przez mgłę był zryw Solidarności i potem przyszedł stan wojenny. W imię tajemniczej racji stanu i tak zwanego mniejszego zła Polak stanął naprzeciw Polaka. Wizytę poprzedzały trudne pertraktacje z rządem. W Polsce jedni chcieli, a drudzy nie chcieli tej wizyty. Ci, którzy chcieli, mówili: trzeba, aby on był z nami, a my z nim. Ci, którzy nie chcieli, mówili: nie powinien podawać ręki autorom stanu wojennego.
Osobiście zawsze uważałem, że nawiedzenie ojczyzny w tej historycznej okoliczności jest nie tylko wewnętrzną potrzebą mego serca, ale także i moją szczególną powinnością jako biskupa Rzymu. Uważam, iż powinienem być z mymi rodakami w tym wzniosłym, a zarazem trudnym momencie dziejów ojczyzny. Pragnę więc, zanim przybędę tam, gdzie program mnie poprowadzi, od razu powiedzieć, że przybywam do całej mojej ojczyzny, do wszystkich Polaków, od północy ku południowi i od wschodu na zachód. Proszę więc, abyście przyjęli moją obecność również tam, gdzie nie prowadzi szlak mojej pielgrzymki, gdzie nie jest mi dane przybyć tym razem.
Władza nie chciała, by papież odwiedził Gdańsk. Gdańsk był wtedy gorącym miejscem Polski. Gdańsk, kolebka Solidarności, nie znalazł się jeszcze wtedy na szlaku papieskiej pielgrzymki.
A dusza Polski, jaka ona wtedy była? I znów trzeba powiedzieć, była taka, jaka była zawsze po upadku każdego zrywu i każdego powstania. Stan wojenny był ciosem w polską duszę. Wywołał w niej treści ze sobą sprzeczne. Jedni pytali, czy warto było? Inni mówili, trzeba było. Jedni twierdzili, poszliśmy za daleko. Inni przeczyli, wręcz przeciwnie, trzeba było iść dalej. I były podejrzenia i oskarżenia, czasem nawet zdrady. Zarozumiałość zwycięzców szła w parze z hardością przegranych i był cynizm, i była wyobraźnia schorowana, przybierająca postać religii. Ale był też płomień, który wypalał złoto.
Cały świat śledził i nadal śledzi z przejęciem wydarzenia, jakie miały miejsce w Polsce od sierpnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, co w szczególności dawało do myślenia szerokiej opinii publicznej. To fakt, że w wydarzeniach tych chodziło przede wszystkim o sam moralny ład związany z pracą ludzką, a nie tylko o podwyższenie zapłaty za nią. Uderzała również i ta okoliczność, że wydarzenia te były wolne od gwałtu, że nikt nie poniósł przez nie śmierci ani ran. Wreszcie i to, że wydarzenia polskiego świata pracy z lat osiemdziesiątych nosiły na sobie wyraźne znamię religijne. Naród bowiem, jako szczególna wspólnota ludzi, jest również wezwany do zwycięstwa.
Do zwycięstwa mocą wiary, nadziei i miłości. Do zwycięstwa mocą prawdy, wolności i sprawiedliwości.
Czy można zwyciężać, nie zdobywając władzy? A jednak kiedy patrzymy z dystansu, widzimy, że rzeczy podstawowe rozstrzygnęły się właśnie wtedy. Jan Paweł drugi umacniał fundament. Zwycięstwem jest to, że człowiek nie sprzedaje swej prawdy. Mimo sporów, niepokojów i napięć, naród okazał się takim, jakim był zawsze. Raz jeszcze Norwid. Bo naród jest to prosty człowiek, czego się pługiem nie dogrzebie, nie domodli u stóp krzyża i nie dopłacze w cichym łkaniu, to przetoczy się nad nim jak uczoność łacińska. Tak, to jasne. Do prawdy o wolności nie dochodzi się poprzez niezrozumiałą uczoność, dochodzi się do niej poprzez grzebanie pługiem, modlitwę u stóp krzyża, a także płacz nad grobami tych, którzy za wolność umarli.
Jestem z wami. Po raz trzeci dane mi jest przybyć do ojczyzny i spojrzeć na to królewskie miasto w czasie, kiedy Kościół w Polsce skupiony jest wokół sakramentu Chrystusowej miłości aż do końca poprzez Kongres Eucharystyczny. W związku z tym ważnym wydarzeniem mogę raz jeszcze spełnić to pragnienie, które stale jest obecne w mym sercu, a mówią o tym również słowa apostoła Pawła, wybrane jako czytanie liturgiczne na dzisiejsze spotkanie. Gorąco pragnę was zobaczyć, aby wam użyczyć nieco daru duchowego dla waszego umocnienia.
To jest, abyśmy się u was nawzajem pokrzepili wspólną wiarą, waszą i moją. Tak pisze apostoł w liście do Rzymian, a ja dzisiaj te słowa pragnę przyjąć za swoje i zastosować do obecnego spotkania. Przecież znajduję się na miejscu, na którym moja wiara rodziła się i doznawała przez lata pokrzepienia ze strony tej wspólnoty, wśród której wyrastałem, której potem służyłem jako kaplan i biskup, aż do dnia, w którym Pan kazał mi przejąć rzymskie dziedzictwo świętego Piotra. Łączy nas przeto, drodzy bracia i siostry, ta wieloraka wspólnota, wspólnota narodu i kultury, wspólnota wiary i Kościoła. Łączy nas wspólnota trwania przy tym samym Chrystusie, który powiedział: jestem z wami. Patrzę na Kraków, mój Kraków, miasto mojego życia, miasto naszych dziejów, miasto naszych dziejów. I powtarzam słowa modlitwy, która codziennie wraca na moje wargi. Boże, rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać. Słowa wielkiego Piotra Skargi, którego szczątki doczesne spoczywają w krakowskim kościele świętego Piotra. I dalej. Dziękujemy Ci za to, że ojców naszych wyprowadzałeś z rąk ciemiężców, najeźdźców i nieprzyjaciół, że po latach niewoli obdarzyłeś nas na nowo wolnością i pokojem, I teraz znowu, teraz, kiedy tyle sił potrzeba narodowi, aby zachować wolność, prosimy Cię, Boże, napełnij nas mocą Twojego Ducha. Uspokój serce, dodaj ufności w Twoją miłość. Wzbudź w narodzie chęć do cierpliwej walki o zachowanie pokoju i wolności. Spraw, abyśmy co dzień stawali się zdolni własnymi rękami i społeczną solidarnością, wpatrzeni w tajemnicę Twojego krzyża, budować naszą wspólną przyszłość. Boże, niech Duch Święty zmienia oblicze naszej ziemi i umacnia Twój lud. Niech nam pomaga zachować Twoje królestwo w życiu osobistym i rodzinnym, w życiu narodowym, społecznym, państwowym. Chroni nas przed egoizmem indywidualnym, rodzinnym, społecznym. Nie pozwól, żeby mocniejszy gardził słabszym. Broń nas przed nienawiścią i uprzedzeniem wobec ludzi innych przekonań.
Proszę Państwa, w związku z pogarszającym się stanem zdrowia Ojca Świętego Jana Pawła drugiego zmieniamy nasz dzisiejszy program. Teraz ponownie łączymy się ze studiem Panoramy, by przekazać Państwu najnowsze informacje z Watykanu. Czekamy na połączenie ze studiem Panoramy.
Dzień dobry, Danuta Dobrzyńska, Panorama Flash. Watykan dementuje, jakoby papież był w śpiączce. Oficjalny komunikat o stanie zdrowia Ojca Świętego ma zostać podany około dwunastej trzydzieści. A w Rzymie jest Agnieszka Gawerska. W Watykanie jest już wikariusz Rzymu, kardynał Camillo Ruini. Zgodnie z prawem kanonicznym to właśnie on ogłasza śmierć papieża. Zjeżdżają się też kardynałowie z całego świata.
Z Agnieszką Gawerską spróbujemy połączyć się za chwilę, mamy kłopoty z połączeniem. A kardynał Franciszek Macharski poprosił wiernych, by zebrali się przed oknem krakowskiej kurii. Tam modlili za zdrowie Ojca Świętego.
Bądźmy w tych trudnych chwilach wdzięczności z życzliwością. Koło papieża, a więc koło prawdy, dobra, miłości. Bądźmy bliżej, bo taki jest sens cierpienia. Ono oczyszcza także tych, którzy potrafią być blisko, myślą, sercem, ale także i swoim sumieniem blisko tego wielkiego i świętego człowieka, jakim jest papież.
Jeszcze raz Rzym i Agnieszka Gawerska. W Watykanie jest już kardynał Ruini, który ogłasza śmierć papieża. Zjeżdżają się też kardynałowie z całego świata.
Tak, rzeczywiście wiadomość o przybyciu kardynała Camillo Ruiniego, papieskiego wikariusza dla diecezji rzymskiej, zelektryzowała tutaj wszystkich watykanistów zebranych na placu Świętego Piotra. Z tym, że z tego, co udało mi się dowiedzieć, kardynał Ruini widział się z papieżem i jak na razie zwrócił się tylko do Rzymian z prośbą o modlitwy za Ojca Świętego. Także ta najgorsza wiadomość jeszcze nie nadeszła. Co do kardynałów, rzeczywiście zjeżdżają się kardynałowie z całego świata, chociaż przesadą jest stwierdzenie, że przybywają tutaj masowo. I z tego co wiem, nie zostali na razie oficjalnie wezwani. Natomiast wiadomo, że obowiązkiem kardynałów, tych, którzy będą uczestniczyć w konklawe, jest jak najszybsze przybycie do Rzymu. Także przybywają tutaj z własnej woli. Pojawiły się również informacje tutaj około godziny temu, że papież jest w śpiączce, informacje zdementowane przez Watykan. Natomiast oficjalny komunikat jest zapowiedziany na godzinę dwunastą trzydzieści. Wtedy dowiemy się czegoś więcej.
Rzym, Agnieszka Gawerska, bardzo dziękuję. Do ufnej i żarliwej modlitwy za zdrowie chorego papieża wezwało w specjalnym komunikacie Prezydium Konferencji Episkopatu Polski, a w Krakowie przed budynkiem Kurii Metropolitalnej jest Dorota Rojek.
To bardzo szczególne miejsce dla Ojca Świętego. Tutaj, kiedy był kardynałem, był jego dom, krakowski dom. Kiedy przyjeżdżał do Polski podczas swoich pielgrzymek już jako papież, w tym miejscu spotykał się wieczorem z wiernymi. Były to niezapomniane spotkania, spotkania w oknie. Dzisiaj wierni również są w tym miejscu. Stoją, patrzą w okno i milczą.
Przed kurią pojawiły się również żółte tulipany. Wierni są myślą z Ojcem Świętym, myślą i modlitwą. Modlitwy rozpoczną się za chwilę w pobliskim kościele Ojców Franciszkanów. W tym kościele jeszcze jako kardynał Karol Wojtyła rozpoczynał każdy dzień modlitwą poranną. O godzinie piętnastej w Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Łagiewnikach rozpocznie się koronka Bożego Miłosierdzia za zdrowie Ojca Świętego i msza święta. Również tutaj o godzinie piętnastej z pewnością przyjdą wierni, by pomodlić się za zdrowie Ojca Świętego.
Kraków, Dorota Rojek, bardzo dziękuję. W Polsce tak naprawdę trudno znaleźć miejsce, w którym nie odbywałyby się modlitwy za zdrowie Ojca Świętego, a więc nie tylko w Wadowicach, Krakowie czy na Jasnej Górze, czyli w miejscach najbliższych papieżowi, ale w każdym mieście i w każdym kościele odprawiane są msze święte w tej intencji.
Ojciec Święty jest dla nas wszystkim.
Ta nasza modlitwa dzisiaj jest w jakimś pewnym sensie, powiedziałbym, wyrazem rewanżu za tą jego troskę o naszą ojczyznę.
Dzisiaj w szczególny sposób pragniemy naszą modlitwą towarzyszyć Ojcu Świętemu w jego chorobie, cierpieniu, upraszać dar łaski od Boga, dar zdrowia, siły, przezwyciężenia tych wszystkich dolegliwości ciała.
Na całym świecie, nie tylko w krajach katolickich, trwają modlitwy o zdrowie dla papieża. Najwięcej ludzi modli się na placu Świętego Piotra pod oknami apartamentów papieskich.
Rzymianie, pielgrzymi i turyści już w nocy, kiedy pojawiły się pierwsze niepokojące komunikaty o pogarszającym się stanie papieża, przybywali do Watykanu. Rano, kiedy okazało się, że życie Jana Pawła drugiego jest zagrożone, pojawiły się tam tłumy. Wierni modlą się o zdrowie dla papieża także w rzymskich kościołach. Poruszenie również w Jerozolimie, w miejscu, gdzie zgodnie z tradycją znajdował się grób Chrystusa. Modlą się wierni od Meksyku po Filipiny i Indie. Tu widzimy jedno z ukochanych przez papieża dzieł, dom misjonarek Matki Teresy z Kalkuty. Modlą się wierni w Paryżu, Moskwie, także na Białorusi.
Za chwilę prognoza pogody, a więcej informacji w kolejnej panoramie o trzynastej. Do widzenia.
Od kilku dni w rejonie Bałtyku jest wyż. Nadal tu jest, ale teraz bardzo się rozrósł i dzięki niemu w Europie przeważa słoneczna pogoda. Dzięki wyżowi nad południem